Cześć, słuchajcie, o zobaczcie, tu jest moja mordka. Yy, dzisiaj w ogóle chciałem wam nagrać filmik z okazji tego, że zbliża się dwutysięczna subskrypcja na moim kanale. Jestem mega szczęśliwy i dlatego wam pokażę mega sałatkę, w ogóle najlepszą, jaką w ogóle w życiu jedliście. Yy, to jest mój prywatny, sekretny se- przepis, więc nie mówcie nikomu. Spróbujcie sobie sami, zróbcie, jest ekstra, w ogóle ja sobie to robię do pracy raz na jakiś czas i po prostu nie ma lepszej sałatki. Jest mega odżywna, mega zdrowa i sami zobaczycie w ogóle. Dobra, słuchajcie, zaczynamy od tak, od czerwonego ryżu. Ja sobie go już ugotowałem. On się gotuje dwadzieścia pięć minut, na pudełku jest napisane. A w rzeczywistości ja go trochę dłużej gotowałem i jeszcze trochę jest twardawy, ale to dobrze, on ma być taki trochę al dente. Tak więc zobaczcie, jest sobie ryżyk, to jest jedna torebka tego ryżu. I trochę go przesoliłem, więc już nie będę teraz solił w ogóle tej sałatki, więc pamiętajcie, że tak sobie można to wyrównać. Dobrze, czyli mamy tak, pierwszy składnik to jest ryż. Dobrze, teraz kolejne składniki to dodajemy różne sypkie rzeczy. Może to być słonecznik na przykład, dowolnej firmy oczywiście, nie robię tutaj reklamy. Sypiemy sobie tyle, ile tam chcemy. Ogólnie ma być dużo ziaren, tak? Na tym to polega ta sałatka, ma być zdrowo, właśnie dużo ziaren, one mocno sycą, mówię wam. Będziecie potem super najedzeni. Orzeszki jakieś tam daję. Orzeszki i słuchajcie, właśnie tutaj orzeszki, w ogóle dowolność jest różna. Siemię lniane też do tego sypię, jak mam. Akurat dzisiaj nie mam. Orzeszków, o, sobie taką garsteczkę wezmę i kroję je drobniutko. Zaraz zobaczycie. Klik i już są te. Te orzeszki już rozdrobnione, zobaczcie, one są takie drobniutkie. Yy, można też, jak ktoś ma moździerz, trochę je po prostu postukać, ja tam nożem to robię, bo nie mam. Yy, do tego rodzynki. I słuchajcie, rodzynki to zależnie, nie? Nie przesadzamy, po prostu to ma być eksplozja różnych smaków, tak? To ma być słodkie, kwaśne, słone, yy, jakie jeszcze ostre równocześnie. Tak więc po prostu to mają być różne smaki połączone ze sobą, przenikające się nawzajem. Yy, poczujecie je wszystkie naraz, o to chodzi po prostu, żeby wszystkie kubki smakowe zostały uruchomione. Dlatego nie może być żadnego dominu- dominującego smaku. Tych rodzynek też nie dajemy jakoś dużo i właśnie drobniutko pokrojone, bo tak traficie na rodzynkę, no to będziecie ją żuli i będziecie czuli, że tam jest ta słodka rodzynka, tak? A tak to nawet nie, wie, nie będziecie wiedzieć, że one są tam, tylko będziecie raz na jakiś czas czuli jakiś słodki impuls. Zobaczcie, ja na taką dużą sałatkę rozrzucam je po całym. Można dać trzy rodzynki, cztery, yy, można dać dwa daktyle na przykład drobno pokrojone, też tak robiłem.
Yy, tak więc dowolność jest bardzo duża. Yy, składniki też no, oczywiście można sobie wybierać. Zobaczcie, oliwki, nie? Oliwki ja akurat mam takie, no to daję takie. Jak macie inne, dajecie inne. Ja sobie pokroję je tak chociaż, żeby trochę je było czuć. No, to w takie prążki je pokroję, ale będzie je czuć właśnie, że są oliwki. Gdzieś tam raz na jakiś czas się ją trafi i poczuje się, o, jest coś innego, tak? Tak więc, ale też nie może być tak, że weźmiecie tą oliwkę i będziecie ją żuli i żuli i żuli. Tak więc mamy oliwkę, tak? Te duże rzeczy to później daję, dopiero jakieś pomidory, jakieś inne rzeczy to później. Na razie całą tą drobnicę. Teraz zioła. Można dać troszkę, o, troszkę imbiru miałem dać troszkę, dałem więcej, dobra, nieważne, będzie czuć bardziej imbir. Zioła, jakiekolwiek, jakie macie tam. Ja dałem jakieś śródziemnomorskie, można dać prowansalskie. Yy, można dać yy, pieprz ziołowy, w ogóle bardzo fajnie ostatnio odkryłem ten, ten smak i naprawdę pieprz ziołowy bardzo fajnie podnosi, tylko trzeba go niewiele, bo on jest bardzo aromatyczny. Yy, tak więc trzeba go niewiele dawać. Teraz dajemy pieprz zwykły, tak, żeby też to uwypuklić. Jest pieprz zwykły. Co tu jeszcze mamy? Yy, czarnuszkę jakąś. O, czarnuszkę. No to sypiemy czarnuszkę, tak? Mówię, to siemię lniane bym nasypał, gdybym miał akurat. Też niedużo. Sezam można dać, ziarna sezamu. Cokolwiek po prostu, żeby tych ziaren było tutaj, żeby to wszystko razem było wyczuwalne. Teraz dajemy oleje. Oleje. Olej lniany można dać, bardzo fajnie tutaj się pasuje. Olej lniany sam w sobie jest taki sobie w smaku, ale jak damy y, trzy części oleju lnianego, jedną część oliwy z oliwek, to wtedy zabijamy smak oleju lnianego i wszystko jest dobrze. Ja akurat nie mam oleju lnianego dzisiaj, dam sobie ostrą paprykę tutaj. Yy, nie żałujemy też oleju, tak? Pamiętajcie, że to są zdrowe oleje, które mają nas sycić równocześnie, ale też wyciągać witaminy z tego, tak? Dałem tutaj ten ostry, da, daję oliwę z oliwek, tak? Chodzi o to, żeby to wszystko też było nasączone tym olejem. Yy, to nie są, to są kalorie, ale to są zdrowe kalorie, tak? I teraz, zanim damy w ogóle jakiekolwiek inne rzeczy, mi łatwiej będzie widelcem może, to to wszystko trzeba dokładnie, skrupulatnie wymieszać, tak? Bo, bo łatwiej nam jest mieszać, jak mamy, y, tutaj zobaczcie, łatwiej nam jest mieszać po prostu, jak mamy wszystkie zioła, wszystko razem, ten ryż, a jak dalibyśmy pomidory, no to jak to potem wymieszamy? Już trudniej będzie, tak? Potem tylko przemieszamy to, to wszystko, co tutaj jest, to jest taka jednolita prawie masa, która potem nam się przemiesza z tamtym i będzie Bardzo fajnie smakowało, już będzie wymieszane, ła- dużo łatwiej. Zobaczcie, jak to łatwo się teraz miesza. O, jest już przemieszane, tak? Też za dużo nie ma co, bo to i tak w żołądku się jeszcze lepiej wymiesza tak naprawdę, ale chodzi o to, żeby było rozprowadzone równo. I teraz dopiero dajemy pozostałe rzeczy, tak? Mamy już w tej chwili tutaj e, wszystkie te sypkie, to już też jest gotowe. Teraz można cebulkę na przykład pokroić. Cebuli nie daję nie wiadomo ile, mam cebulę, tutaj pół cebuli. O, odkroję taki paseczek, zobaczcie, tyle cebuli wystarczy, nie ma co, żeby ta cebula nie zdominowała, ale żeby tak leciutko podkreśliła nam smak, tak? O, jak jest taka ćwiartka, to w ogóle zobaczcie, że dużo łatwiej się to kroi, tak? Bo sobie już od razu na takie małe kawałki, tylko w paseczki kroję i na małe kawałki mi się to co kroi. Może być to cebula czerwona, jak macie. Jak macie białą, no to też może być. Możecie drobniej ją pokroić, będzie mniej wyczuwalna. Ale dobrze jest dać tą cebulę, tak? Bo akurat to jest bardzo dużo witamin i bardzo podnosi aromat tego wszystkiego, tak? Mamy teraz pomidory. No to tak samo, no można jeszcze przemieszać. Jak tą cebulę dałem, to o, trochę przemieszamy, żeby się rozprowadziła i już jest wymieszana, tak? Yy, teraz pomidory. O, pomidory to nawet mam właśnie technikę krojenia pomidora swoją własną w powietrzu. Yy, mógłbym oczywiście na deserce, ale mam tak dopracowane tutaj to krojenie w powietrzu, że nawet mi się nie chce w, w, na desce, bo szybciej mi idzie w powietrzu, tak? Potem o, kolejną ćwiarteczkę nakroję sobie w miarę drobno, oczywiście nie tak, żeby to się wszystko rozciapało, ale tego, ale kroimy. Oczywiście warzywa też możemy dać takie, jakie mamy pod ręką w domu. Yy, tak więc yy, jest tutaj ten pomidor, yy, mam paprykę, mam ogórka yy, zielonego, yy, więc dam po, po jednej sztuce tego, bo już same te właśnie, chodzi o to, żeby to nie było zdominowane, tak? Same tutaj te wszystkie yy, yy, orzechy, ten ryż, to już jest kwintesencja całej tej sałatki, tak? Wszystko inne dodajemy tak po prostu po trochu dla smaku, żeby zróżnicować ten smak. Dobra, o, w międzyczasie tak uważyłem, zobaczcie, jeszcze miętę sobie naszykowałem. Można dać kawałeczek mięty nawet. Słuchajcie, no po prostu możliwości są niesamowite. Bazylię świeżą jak macie też. Ta akurat mięta jest suszona, ale na malutkie kawałeczki, żeby po prostu trafisz tą miętę, tak pachną mi ręce w ogóle tą miętą. Trafisz tą miętę, to od razu czujesz, że o, jest mięta, tak? Ale to ma być bardzo subtelne, tak? Że nie będzie zaraz ci cała buzia miętą jechała i już nic nie poczujesz. Bo nie o to chodzi, tak? Ogóreczki teraz, pyk. Pokroimy tutaj wszystkie ogóreczki ładnie. Dałem pół ogórka, zobaczcie, no miałem cały przygotowany, ale stwierdziłem, że nie, jednak zbyt by zdominował, tak? Chodzi o to, żeby było wszystkiego po trochu, a nie żeby to było nie wiadomo y, ile jednej rzeczy, tak? No papryka to akurat mogę dać y, całą, bo jest nieduża, pomidor był nieduży, tak? Znaczy no jakiś tam średni dałem, ale powiedzmy, że Objętościowo potem to wszystko tutaj nie jest jakieś tam super duże. Patrzcie, i wszystko drobniutko, żeby to wszystko się fajnie mieszało ze sobą. Żeby właśnie taka wszystkie smaki naraz, równocześnie, żeby to poczuć równocześnie. Nie, że najpierw przeżuwasz jedno, potem drugie, tylko żeby to poczuć każdy smak w tym samym czasie, tak? I to jest właśnie sekret tej sałatki. To odróżnia ją od innych i no jest to droga sałatka, jakby tak patrzeć na składniki, jakby to masowo robić. Ja robię dla jednej osoby, zobaczcie ile tego idzie. Ale ten, ale po prostu no zaskoczyć można wiele osób po prostu, jak taką sałatkę się zaserwuje. I dobrze, i słuchajcie, zostało nam jeden składnik do dodania, sałata, ale teraz najpierw trzeba to wszystko wymieszać, tak? Nie dawajcie sałaty od razu. Najpierw wymieszajcie wszystko dokładnie. Dlaczego? Może w ogóle to być sałata lodowa, może to być pekińska, może to być ta zwykła masłowa, tak? Zobaczcie, ja to najpierw wymieszam. To wszystko będzie idealnie teraz skomponowane razem ze sobą. A sałata, no to co by, no tu mi tu przeszkadzała po prostu, tak? Ona by mi tu latała, zasłoniłaby w ogóle wszystko, yy, powodowałaby to, że powsta- powstaną jakieś strefy takie, między którymi ciężko będzie to wymieszać. I zobaczcie, i jest już teraz pomieszane. I teraz właśnie dajemy dopiero sałatę. Sałaty naprawdę nie dajemy tego nie wiadomo ile. Zobaczcie, małe listki wybrałem. Rwiemy je drobniutko. Tak, zobaczcie, jakie drobniutkie te listki będą. Tak, żeby ona też nie była tak, to niektórzy dają pół główki sałaty na, ta, na sałatkę, yy, ale to nie o to chodzi, po prostu, żeby wypełnić tą przestrzeń, tylko właśnie, żeby ciuteńkę uzupełnić smak, tak? Ja nawet nie wiem, czy ja wszystkie te liście dam, bo dla mnie chyba już jest za dużo. Yy, pokruszę tego po trochu, po wierzchu. Ona będzie tylko takim wypełnieniem. Normalnie idziecie gdzieś tam, jecie, zamawiacie w restauracji czy gdziekolwiek surówkę jakąś z sałaty, to po prostu ładują samą sałatę, tam pół pomidorka albo tam kilka plasterków. Zobaczcie, to jest wszystko. Patrzcie, tu widać dno, to jest sałata. Tego listka już nie dam, za dużo by, by było. Zobaczcie, tylko żeby zakryć powierzchnię i w tej chwili to tylko wszystko tuż przed zjedzeniem. Ja to biorę do pracy, tak więc zostawiam w tej chwili na noc tak jak jest, po to, bo wymieszana sałata to już by przeszła tym wszystkim, a tu właśnie o to nie chodzi. Tu chodzi o to, że sałata ma być świeżutka, niezgnieciona na wierzchu i tuż przed zjedzeniem po prostu od dna dwa, trzy razy przemieszajcie i to będzie gotowa potrawa.
Tak więc zobaczcie, potrawa, sałatka Falkowski. Spróbujcie, z okazji dwóch tysięcy subów tort, jako tort dla was przygotowałem, yy, żebyście mieli coś fajnego, zdrowego, coś zaskakującego, ponieważ no to jest jedyna taka sałatka. Subskrybujcie mój kanał, kto jeszcze tego nie zrobił, chociaż myślę, że już wszyscy, wszyscy już co oglądają, ale jak jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij teraz subskrypcję, dajcie łapkę w górę, ponieważ no, ta sałatka jest wyśmienita i sami się przekonacie. Yy, zróbcie ją dla znajomych, to na każdą imprezę może być, właśnie pasuje, zdrowa jest i każdego zaskoczy i przede wszystkim sycąca. Taka porcja to ja nie wiem, czy ja to zjem w ogóle na śniadanie. Ja sobie to chyba rozłożę na dwie raty, bo to jest tego tak dużo, że naprawdę nasycicie się na cztery godziny, jak zjecie połowę. Obiecuję wam to. I bardzo mało kalorii przy tym wrzucicie. No ten olej oczywiście też syci, ale on sam się spali praktycznie, bo to jest zdrowy olej yy, z pierwszego tłoczenia, więc yy, jak mówiłem, subskrybujcie, łapka i do następnego filmiku. Trzymajcie się, hej!